Ziemską ludzką wiedziony potrzebą ujrzysz, kiedy wzrok wzniesiesz do góry, że nie chmury zerkają na niebo, tylko niebo spogląda na chmury. Nagle stanie się już oczywiste, za jednego olśnienia przyczyną to, że niebo jest czyste, przejrzyste, tylko chmury pod niebem w dal płyną, tylko chmury pod niebem w dal płyną.
We wtorek 2 maja odbyło się oficjalne otwarcie platformy widokowej na górze Trojak w gminie Lądek Zdrój. Otwarto też nową pętlę Singletrack Samotnik, która prowadzi do samej platformy. Po symbolicznym przecięciu wstęgi turystów zaproszono na piknik przy dźwiękach zespołu Ponad chmurami.
A ja pragnę ci w każdej chwili bezchmurnego nieba uchylić.
Zdarzyło się tak, że singletracki stają się domeną kurortu Lądek Zdrój i chyba drugą największą atrakcją po tym, że jesteśmy w ogóle uzdrowiskiem. Ta sieć, która tutaj jest robiona, uzupełnia tą, którą zrobiliśmy w zeszłym roku. Teraz uruchamiamy 5 km single tracka o nazwie Samotnik i ona będzie też łączyć się z single trackami o nazwie Trojak i Trojak 2, które już poprzednio powstały. I ta sieć tutaj na terenie uzdrowiskowych lasów gminnych stanowi wielką atrakcję, głównie ze względu na to, że ta góra, mówimy o masywie Trojaka, jest wyjątkowo stworzona niemalże do single tracków. Ma po drodze mnóstwo niespodzianek, ciekawych podjazdów, ciekawych zjazdów, ale też nie jest tak za bardzo wymagająca. Natomiast możemy tutaj między innymi na singlu Zdrój gościć nawet dzieci, które sobie doskonale na tej trasie radzą. No i ta dzisiejsza trasa należy chyba do najtrudniejszych, do najbardziej wymagających. Chciałem tylko powiedzieć, że podjeżdża pod sam szczyt Trojaka, właśnie gdzie jest wiata przystankowa. I też ostatni ten odcinek pod samym Trojakiem, około 800 metrów, został specjalnie zrobiony z kamieni, co jest taką ciekawą atrakcją i tam naprawdę wymagać będzie od osób, które jeżdżą, dużo wysiłku, ale też orientacji w terenie, jak się zachowujemy, a jest bardzo dużo podjazdów, zjazdów, skoczni. Tak ciekawie to rozwiązane, żeby się nie nudziło. Myślę, że te warunki, które tutaj posiadamy, powodują, że trzeba raz, drugi, trzeci przejechać, żeby poznać te wszystkie miejsca i wtedy można się rozkoszować, że tak powiem. Na pewno będziemy potrzebowali miejsc właśnie na samochody, na autobusy i tu już będziemy rozpoczynać niedługo inwestycję dużą pod wyciągiem, ale to nie rozwiąże naszego problemu, jeśli chodzi o taką dużą, masową turystykę, właśnie rodzinną, gdzie potrzebują przyjechać duże samochody. Wiadomo, to parkingi to jest na początek, potem toalety, stacje do ładowania pojazdów, bo też dużo rowerów przyjeżdża elektrycznych. Restauracje muszą powstać, jakieś kawiarnie i tak dalej. Cała infrastruktura, no być może się rozwinie. Mam nadzieję, że będzie to alternatywa do tylko części uzdrowiskowej, a też mam nadzieję, że w przyszłości, jeżeli powstaną te złote termy, to one będą tym dopełnieniem właśnie całego tego czynnego wypoczynku, gdzie będziemy mogli pojeździć, pochodzić, coś zwiedzić, ale też potem na termach zakończyć nasz dzień. Mnóstwo ludzi tam poszło i mając świadomość, że chociaż to zachęciło do tego czynnego wypoczynku, to już dobrze. Wychodzimy na pewno naprzeciw tym wszystkim, którzy przyjeżdżają i szukają jakiegoś pikniku, kiełbaski, piwa. I myślę, że to jest ten kierunek, który obraliśmy i nie będziemy go zmieniać.
Nad górą, nad lasem, nad rzeką, jak wata cukrowa, jak mleko, a ja pragnę ci w każdej chwili.
Dolny Śląsk ma bardzo trafne hasło. Dolny Śląsk jest nie do opowiedzenia, jest do zobaczenia. I nie tylko pod względem ilości zabytków, pięknych widoków, widoków bez granic. U nas każdy znajdzie coś dla siebie, nie tylko turystycznie, ale też aktywnie. Mamy mnóstwo single tracków. Ja przedwczoraj z mężem przejechałam 45 kilometrów po górach Sowich. <laughs> Dzisiaj ledwo chodzę, ale naprawdę warto dla tych widoków, dla turystów, których mijamy, którzy przyjeżdżają z całej Polski i są uśmiechnięci, mówią: dzień dobry, jak u was pięknie, my na pewno tutaj wrócimy. My musimy stawiać na turystykę i wszystkie uzdrowiskowe miasta, takie jak Lądek Zdrój. Ja wiem, że poszczególne miasta i gminy również patrzą w tą stronę i w tą stronę będą rozwijać turystykę, tą aktywną właśnie.
Zachęcamy Państwa do przemierzania lądeckich szlaków i wejścia na platformę widokową, by ponad chmurami spojrzeć na szczyty okalające ziemię kłodzką.
Bezchmurnego nieba uchylić, nad górą, nad lasem, nad rzeką, jak wata cukrowa, jak mleko, a ja pragnę ci w każdej chwili bezchmurnego nieba uchylić. Nad górą, nad lasem, nad rzeką.